Witam. Pasieka słoneczne miody i idziemy robić oprysk jaskółczym zielem z czosnkiem i z cynamonem rodzinki. Od razu skrobiemy propolis. No i będziemy przeglądać rodzinkę pod względem czerwiu. Na razie ściągniemy nadstaweczki. Przykryjemy je daszkiem, bo jest czas bezpożytkowy. A jak jest czas bezpożytkowy, to musimy uważać, co robimy przy pszczołach. Oj, chwila, moment, zaraz będziemy mieli nalocik. To jeszcze nadstaweczka. Układamy gniazdo na dole, sprawdzimy, jakie są rameczki. Porozkładamy to fajnie. Jak wygląda sytuacja w nadstawce. No, taki już na tej, na tej samym, na samym dole, na staweczce, on na jedyneczce jest o takie coś, jakieś resztki czegoś. Widać, cały dół jest suchy, czyli to są pozostałości jeszcze po miodzie. Rojsek. No, ściągniemy mu od razu poławiacz pyłku. Krata plastikowa, której nie lubię, która się deformuje. O, robi takie, takie fale. Podstawa. To musimy jednak to zamknąć, nawet używając daszka od sąsiadów. Ale też nie tego. Żeby nie było jakiegoś, mówię, nalotu.
No i teraz kontrola i oprysk. Skrobiemy od razu propolis, oczyszczamy te rameczki. No i wiadomo, śpieszymy się, tak jak i wiosną, bo zimno, to teraz śpieszymy się, bo pszczółki węszą. No i sprawdzimy rameczkę przedostatnią. No jest puściutka, czyli nie ma czerwiu. Czyli damy im ramkę z czerwiem. Z jakiegoś odpadziku wyciągniemy. Tą rameczkę już chowamy do innego. No, troszkę taka robota długotrwała, żeby to wszystko tak obrobić. No i szukamy naszym jaskółczym zielem. No i całe. No, jest rameczka z czerwiem. Kukamy, co tam jest. Jajka. I widzimy, że jest kiepskawo. No pokarmu nie ma, no nie ma pokarmu. Znowu trzeba będzie jakąś, jakąś polewajkę robić, przekładać jakiś pokarm.
Jaskółcze ziele spowoduje to, że matka jeszcze zwiększy tempo czerwienia, ale najważniejszy jest pokarm w, w gnieździe, nie w nadstawce. Dlatego będę szukał za chwilkę ramki z jakimś czerwiem. To taki, taką rameczkę poszukam, żeby on tam jednak był. Było pół ramki tego pokarmu. O, tu ramka widzimy. Jajka, larwy. I już zaczynają sklepić. No i też pryskamy raz, dwa. Góra, dół. Jaskółcze ziele usuwa jakieś bakterie, wirusy, grzyby. Czosnek jest dodatek. dwadzieścia mililitrów na litr jaskółczego ziela. Oj, cynamonu dałem dwadzieścia kropli, dwadzieścia pięć. No tu już ładniejsza rameczka. Pilnujemy, żeby tego czerwiu no o tej porze było tak z dziewięć ramek na rodzinę. Jak jest mało, to, to biorę z zasilaczy i dodaję. I tu, tu też mu tej rodzince dodam jedną ramkę, to pójdę później wyciągnę gdzieś z odkładu. A później odkłady te, które mi zostały, to idą do połączenia, do zasilenia innych rodzin. Bo już nie powiększam rodzin. A wystarczy mi sto dwadzieścia, jak będę zimował. No sto, sto dziesięć. O, jest wystarczająco dla jednej osoby. No i pilnujemy tego pokarmu. To w tej chwili lipiec, to powinien, to mamy tak pracować przy pszczołach, jak na wiosnę przy rozpędzaniu. Jest to najważniejszy miesiąc w roku, lipiec.
Dlatego, że teraz doprowadzamy, wprowadzając rodzinę do siły, tworzymy pszczołę zimówkę. Pszczoła zimówka robi nam znowuż miód wiosenny. No i zegar, koło się zamyka, nie? Teraz odpuścimy, nie spodziewajmy się dobrych efektów na wiosnę. A wielu pszczelarzy no, już odpuściło sobie, też ja mówię, że już odpuściło, no. A to jednak, o, piękna rameczka. Jak na razie jest ich trzy, sześć, o i siódma. Siódma rameczka z czerwiem. Od deski do deski. No to proszę sobie pomyśleć, ile tu potrzeba jedzenia. Nie, pszczółki grzeczne, nie pełzają, nie chodzą, nie uciekają. O, jest i rama pracy. Zaraz to wytniemy. Dobrze, oprysk. Czyli to wszystko jest już czerw zimowy. Bo musimy wiedzieć, że czerw zimowy robi się nam w lipcu. Do dwudziestego sierpnia jest ten główny, który matka złoży, to jest, stanowi ten główny trzon. Później też może być już ten wrześniówka też jest, ale już go nie będzie tyle, nie? No, tutaj jest już ładna rameczka, zobaczymy. O, coś tu kombinują. O, coś tam się polało. Czyli coś tam się leje w świecie, o. O, coś się zacznie.
Ale widzę tutaj jakiś matecznik podlany. I nie wiem, czy chcemy chyba matkę wymienić. Tylko jeden na przy tym czerwiu właśnie. Dobra. No i tu musimy przynieść im dwie rameczki z czerwiem. Ale skończymy to nasze pryskanie. Ściągniemy poławiacz pyłku. No i jest i matka. Moment, zaraz ją namierzymy. No jest. No i nie wiem, co one od niej chcą. Widzę, że opalitek jej odkleiły. Został tylko ślad kleju. No gdzie jest, gdzie jest? No ucieka, ucieka, ucieka. A, uciekła mi już na drugą stronę. No jest dużo ładna. No nie wiem, o co im chodzi. Może przez ten wód. Kto to wie. Dobrze. No i teraz by tylko ściągnąć hmm, poławiacz.
Ławiacz przed oczko. Tu jest siedem, siedem ramek czerwi. Dwie musimy donieść. Czyli ja zaraz idę szukać czerwiu. A rodzinkę pozamykam. Słoneczko wyszło. Ławiacz ściągnięty. Dobrze, ja lecę po czerw. No, dziękuję i do, do usłyszenia.